Wymiana silniczka wycieraczek. Tutaj już załatwiony jest drugi, cały, kompletny. Gdy wymieniamy sam silniczek lub sam mechanizm, to potem musimy ustawiać te wycieraczki, więc sobie mniej więcej zapamiętujemy, jak to szło, żeby potem mniej więcej w tej samej pozycji to skręcić tu. Potem i tak trzeba to ustawić, ale żeby tego nie zakręcić, na przykład żeby to było tu, bo tam wycieraczki będą szły w dół, takie różne będą dziwne sytuacje. Mniej więcej trzeba ustawić tak, jak było na starym, wyłączonym, żeby sobie zapamiętać. Tu akurat wkładamy ten, odpalamy i wszystko jest ustawione, bo wyjęty był na wyłączonych wycieraczkach. Były w stanie zero. Więc wkładamy i będzie wszystko ok. Ale mówię, tak jak wymieniamy same ramiona i rozkręcamy to tu, tą śrubkę, nakrętkę, to potem trzeba to ustawić, żeby one chodziły, znalazły swoje pozycje. Dobra, więc podnosimy maskę i najpierw sobie ściągamy ramiona. Tutaj są dwa koreczki czarne i pod nim jest, z tego co pamiętam, na trzynaście klucz. Więc ściągamy te koreczki. Tak, jest na trzynastkę i tak jak widać tu o, jest bardzo duży luz i ona przez to nie dolega. I tutaj na środku szyby zostawia niewytarty element. O, jak widać. Działają, ale no nie wyciera i tym bardziej kierowcy. Więc wymieniamy cały silniczek. No i odkręcone. I tutaj możemy sobie spróbować ręką. Jeśli mamy do wyrzucenia ten mechanizm, bo go wymieniamy, to można to ciągnąć ręką. Ale jak na przykład wymieniamy tylko silniczek, a mechanizm zostaje, to zawsze radzę ściągać ściągaczem, nie próbować ręką, bo często się urywają tutaj. Jak szarpiemy tym, ruszamy, żeby ściągnąć wycieraczkę, to lubi się urwać tutaj. Bo może być tak, że wy będziecie wymieniać sam silniczek, a ramiona zostają, to wtedy tylko i wyłącznie ściągaczem. Oczywiście ja tak sądzę. Ktoś może to próbować ręką rwać i najprawdopodobniej mu się uda, ale bywa raz na jakiś czas, że jak tu już jest jakieś osłabione, to przy szarpaniu tu wycieraczką tu się urywa. To jest znane z tych alf. No ale ja tak jak mówię, mam ten mechanizm zepsuty, to spróbuję tak. Fajnie sobie rozwinąć coś, żeby nie uszkodzić szyby. Jak tego nie robimy na co dzień, to... A, wezmę ściągaczem też, bo jeszcze gdzieś szybę uszkodzę. Ja mam trzy rodzaje tych ściągaczy. Najbardziej lubię ten. Najlepiej się sprawuje.
Asta A siedem cztery sześć, jakiś napis jest. I on jest bardzo fajny, ale spróbuję sobie tym, bo tego jeszcze nie używałem. Kiedyś go kupiłem. I zobaczymy. Jest jeszcze taki. Tego do czegoś tam używałem, akurat nie do wycieraczek, ale, ale ten mnie ciekawi. Dobra, i zmontowany. I kręcimy. Tu na gwincie też mi już nie zależy, bo idzie ten ściągacz, ten ściągacz, ten mechanizm do wymiany. O! Ciężko tym. O kurczę, o! Poszło. Jest. Jest, poszło. O, jak widać troszkę zjechał gwint. Ale tak jak mówię, mi tu nie zależy na tym w ogóle. I to samo robimy z drugą. Ściągamy. Dobra, tą uszczeleczkę sobie ściągamy. Chociaż nie, ona tu w sumie nie przeszkadza. Więc tak, tu mamy klipsy. Tu jest śrubka. Tu kolejny klips. Tu kolejny i tu kolejny. Odpinamy to. A może wystarczy tylko tą połówkę, jak się uda wyjąć. A tą gumę sobie wyjmę jednak troszkę. O. I ten silniczek jest tu, więc może nie trzeba będzie. Jednego klipsa z tej połówki też odpiąłem, żeby ona się tutaj ładnie zluzowała. O, jak widać. I może to wyjdzie. Tu jeszcze jednak wyciągamy zaślepkę i śrubkę i wypinamy ten trójkąt. Znaczy trójkąt, tą końcówkę. Tu już akurat była wypięta, bo tu już coś było kombinowane, ale ten element tu się wpina i tu jest śrubka. Wykręcamy ją, zapomniałem o tym. Nie mogę tej śrubki odkręcić, nie chcę się tu szarpać, żeby wybić gdzieś szybę przypadkiem czy coś. Spróbuję to tak wyjąć.
Kurczę, pęknie to. Dobra, trzeba wyjąć tą drugą połówkę, żeby tamtego nie uszkodzić znowu. Może nie do końca. O, ale do takiego stopnia. Jest. Dobra. I tu wyjąłem w całości. I to jak widać, no zardzewiałe. No i mamy silnik na wierzchu. On jest tak tutaj, tutaj i tutaj przykręcony. Wyciągamy, wypinamy kostkę. No i śrubki odkręcone. Tu jest nakrętka, tam są dwie śrubki. O, i silniczek mamy zdemontowany. O. Teraz odpinamy kostkę. O. To działa na tej zasadzie, o, że tu musimy tak coś włożyć i nacisnąć i się podnosi wtedy tu zapadka. O. O, jak widać, tu jest rozwalone i przez to ona się wykrzywiała i nie dolegała do szyby. Tak to wszystko chodzi, wycieraczki. O, tu też na tym drugim luz już lekki. Ciekawe, czy są zestawy naprawcze do tego, bo można by tego też kiedyś tam naprawić. Ale rzucamy to na półkę, bo silniczek jest dobry, jakby się kiedyś spalił w tamtym. No i poskładałem jeszcze tutaj te spinki, te kapselki, ale robimy test. O, i zbiera, zbiera wszystko. Wcześniej tutaj, tutaj na środku szyby, centralnie na widoku kierowcy, w ogóle nie zbierała zero. A teraz zbiera. Jest ok. Silniczek wymieniony. Składamy resztę.